Dzień dobry, kochani. Zapraszam serdecznie osoby, które urodziły się w znaku koziorożca na czytanie tygodniowe. Tydzień od 27 września do 3 października 2021 roku. Zobaczmy, jaka energia w tym czasie przyjdzie do wszystkich osób urodzonych w znaku koziorożca. Co tam dobrego u Was, kochani? Tydzień 27 września, 3 października 2021 roku. Jaki to będzie tydzień dla koziorożców? Pokażcie karty. Zobaczmy. Z jaką energią rozpoczynacie ten tydzień? <clears throat> Z dziewiątką buław. <clears throat> Co odchodzi do przeszłości? Król Pentakli. Co do Was przychodzi, moi drodzy? Ósemka kielichów. Na czym warto się skupić w tym tygodniu? To jest trójka pentakli. I jak kończycie ten tydzień? Kończycie paziem pentakli. W tle czytania piątka kielichów. No tak. Moi drodzy, piątka kielichów. Rozczarowanie. Rozczarowanie, żal po stracie. Karta żałoby, utraconych nadziei, możliwości. W piątce pucharów musimy przetrawić, przepracować w sobie jakąś stratę. Emocjonalnie ją przerobić. Wiecie, w piątce my... Piątki nas tak naprawdę rozwijają, bo nie są łatwe, ale w tych piątkach my przetrawiamy w sobie pewne rzeczy po to, żeby móc wzrastać dalej. Czyli dochodzimy do jakiegoś etapu, że nam coś nie wyszło, ktoś nas nie chciał, nie kochał, rozczarował, zrobił przykrość, zostawił. Nie są to lekkie momenty w życiu, ale momenty, które dają bardzo dużego kopa później. Dają takiego, słuchajcie, Zmianę myślenia, zmianę poglądów bardzo często, zmianę w nas taką, że nie jesteśmy bierni na życie, tylko zaczynamy czuć sprawczość, że jesteśmy kowalami własnego życia tak naprawdę, że na wiele rzeczy mamy wpływ w naszym życiu. To się w piątkach dzieje. Stąd one nie są przyjemne, ale są naprawdę to momenty w życiu naszym bardzo rozwijające nas. Tak naprawdę w tych piątkach my uczymy się postępować ten krok do przodu. Więc karta nieprzyjemna zbyt, taka nieciekawa emocjonalnie. My się wycofujemy, przeżywamy w sobie przykrość, rozczarowanie, nic nas nie cieszy, nie potrafimy się na niczym pozytywnym skupić. Musimy tą gorycz po prostu przetrawić w sobie. Ten kielich goryczy do końca wypić, żeby już do niego nie wracać. Coś nie wyszło, coś się nie powiodło, coś się nie spełniło, coś nie poszło po naszej myśli, ktoś nas zawiódł, ktoś nas odrzucił, jakiś pomysł nam nie poszedł, nie sprawdził się, ktoś nas zostawił, ktoś nas rozczarował. Mogą to być mniejsze bądź większe rozczarowania, tak? Bo jest to energia ogólna, tygodniowa, więc no niekoniecznie musi być tak, aż tak mocna i tak wyrazista, ale mniej więcej w tych klimatach obracająca się, tak? Z czym rozpoczynacie ten tydzień? No i tutaj dziewiątka buławowa mówi tak, o ogromnym zmęczeniu, bo to jest osoba, która wróciła z bitew i nadal nie ustaje, nie odpoczywa. Wiecie, jak to żołnierz wraca z bitwy, to sobie odpocznie na łonie rodziny, wrócił do domu, może pokiereszowany, poobijany, ale sobie odpocznie. Nie, w dziewiątce buław nie odpoczywamy. Coś się za nami wlecze, czyli stoczyliśmy jakąś batalię, bitwę, ale nie wygraliśmy całej wojny. Wojna się nie skończyła. Walka się nie skończyła. To są sprawy, które za nami się ciągną. Być może takie sprawy niezbyt przyjemne. Bo tu w dziewiątce wcale nie jest powiedziane, że my wróciliśmy zwycięsko. Wiecie? W dziewiątce mogliśmy wrócić poobijani, rozczarowani i tak nie do końca wygrani. Może po prostu ta bitwa się skończyła. Może się żołnierze rozeszli, każdy w swoją stronę, może nastąpił rozejm, może któraś ze stron się poddała, odpuściła. Wcale nie jest powiedziane, że my tu wygraliśmy. Jedno jest powiedziane. Nie dokończyłeś czegoś. To jeszcze nie koniec. Coś się za tobą ciągnie. Wlecze.
Może jakiś smutek, jakieś rozczarowanie trzeba przetrawić, bo to się za tobą wlecze. Domknąć, dać się temu wysycić, przewartościować to w sobie, dać temu czas. I może stąd te buławy, ta dziewiątka buław, która mówi, że nie dokończyłeś czegoś, nie zamknąłeś jakiegoś etapu, jakiegoś tematu. Coś jeszcze tutaj będzie się działo, bo jeszcze dziesiątka cię czeka, jeszcze przytłoczenie, przybicie, tak? W dziewiątce, nawet jeżeli jesteśmy wygrani w pewien sposób, to nie domknęliśmy starych rzeczy. Co odchodzi do przeszłości? Rycerz Pentakli. No i teraz tak, jeśli chodzi o relacje, dla niektórych może to być oferta partnera, który budził stabilizację, dawał jakieś takie stabilne początki, podwaliny pod trwały związek, tak? Może to ktoś stabilny od was odszedł. Ktoś, kto spokojnie stąpał po ziemi, miał pracę, nie żył na kredyt albo nie obciążał waszego budżetu, serca, nie wiem, no, nie sprawiał kłopotu raczej taki partner. Ale odchodzi. Ustawił się na pozycji przeszłości. On odchodzi, może wy odchodzicie. W każdym razie on już będzie tracił na znaczeniu w tym tygodniu, tak? Jeżeli to jest wasza energia, to jest energia stabilna. Powoli, ale rycerz buław powoli, ale on wie, że on jak z bitwy wróci, on się nie spieszy, on wie, jaka go nagroda czeka za tę bitwę, on ma ustalone stawki, on wie, ile za to dostanie. Pojechał wygrać, stoczył bitwę, teraz sobie spokojnie wraca po swoje. Jeśli to jest taka wasza energia, to też ona odchodzi do przeszłości. No bo zaczyna się u was coś niepewnego, tak? Coś się nie podomykało, jakieś działania, jakieś tutaj rozczarowania, czujecie straty emocjonalne, przeżywacie jakąś żałobę, czyli utratę, rozczarowanie emocjonalne. Straciliście tę stabilizację. Może to nie była stabilizacja od partnera, tylko z was płynąca, bo relacja z tym partnerem dawała wam taki komfort, taki spokój, taką niespieszność w działaniach, jaką ma właśnie rycerz Pentakli. Co do was przyjdzie w tym tygodniu? Piękna karta, ósemka pucharów mówiąca, to jest karta brama tak naprawdę, czyli podejmujecie decyzję, przełomową decyzję dla siebie, tak? Mówiąca o tym, że odchodzę od czegoś, co było kiedyś super.
Widzicie? Od tego, co było super. Na razie macie smutek i rozczarowanie, ale przychodzi do was w tym tygodniu ósemka pucharowa, która mówi: tak, jestem gotów to zostawić, dać temu spokój. To kiedyś było fajne. To przynosiło radość mojemu sercu, te 8 pucharów. Ale one się wysyciły. Tu już nie ma nic. A nawet jak jest, to nie dla mnie, to już mnie nie cieszy. Ja chcę czegoś nowego. Poza tym, nawet jeżeli nie chcę czegoś nowego, tak? To ja w tych pucharach już nie widzę szczęścia i radości dla siebie. Idę poszukać gdzie indziej. Ósemka to jest gotowość emocjonalna na zostawienie czegoś. Nawet jeżeli fizycznie się nie wyprowadzamy od partnera, nie zostawiamy jakiegoś projektu, który nas tak ustabilizował, tak? To mówimy, mam tego dosyć, po prostu nie na głowę, nie, bo tak się poskładało. Ja już czuję, że nic tu po mnie. To do was przyjdzie w tym tygodniu. Bardzo fajnie. Być może, bo przerobicie tę piątkę. To rozczarowanie. Tę stratę przebolejecie. Wiecie, żałoba, żal po stracie trwa jakiś czas. On trwa i musi się wysycić. Trzeba dać temu miejsce, przestrzeń i uciąć to w końcu. I wy to robicie w tym tygodniu. Przebolejecie to w sobie i będziecie mieli gotowość do nowego. Jeszcze nie wiadomo do czego, bo księżyc mówi o tym, że nie wiecie, gdzie jeszcze was to poniesie, gdzie was to zaprowadzi. Ale jedno jest pewne, już tu nie chcecie zostać. W tych emocjach nie chcecie siedzieć. Chodzi mi o to, że nie musicie się wyprowadzać. Chodzi o taką gotowość. Nie chcę już tego przeżywać, rozdrapywać. Wysyciło się, dosyć. Wszystkie puchary się wylały, już nawet te dwa nie stoją. Mam tego dosyć. Na czym warto się skupić w tym tygodniu? Trójka pentakli mówi o pracy sprawiającej tobie przyjemność, a innym radość. O współpracy, o znalezieniu osób do współpracy, o wspólnych projektach, o wspólnych pomysłach, o skupieniu się na tym, co przynosi mi satysfakcję, nie tylko taką wewnętrzną, ale również może finansową. Generalnie karta pracy i współpracy, karta farta. Trójki są radosne, trójki są... W trójce my jesteśmy chętnie, współpracujemy w kolektywie z innymi. Nie zostajemy sami. Bo tutaj, zobaczcie, tutaj jesteśmy sami. My tutaj odchodzimy. Tam jest życie. Tam w tym zamku. Za tą rzeką emocji trzeba przejść przez ten most, a ona gdzie stoi? Pod jakimś krzakiem, gdzie nawet listka nie ma i tutaj przeżywa swoje rozczarowanie.
A w trójce karty mówią, skup się na współpracy z innymi, na czymś, co sprawia ci radość, przyjemność, na jakichś nowych pomysłach, na projektach. Może wpadniesz na jakiś genialny pomysł, na jakiś projekt. To by mogło świadczyć też o tym, że skupicie się na pracy, bo macie na koniec energię Pazia Pentakli. Paź Pentakli mówi o tym, że rozpoczynacie, wykorzystujecie jakąś szansę, dar od losu, a z Pentakli to jest prezent, który przyniesie wam stabilizację, który da wam uziemienie, spokój, radość, komfort. To jest też propozycja nowej znajomości. Nowej od zwykłej znajomości, z której może w przyszłości coś być stabilnego. Może jeszcze więcej niż w tym rycerzu. Z niego może być król. To jest przyszły król. To jest przyszły król Pentakli. On się uczy inwestować, uczy się żyć, uczy się budować właściwe relacje. On nie ma fiu bździu w głowie. On ma przed sobą wizję, że będzie kiedyś królem. Więc to jest stabilna oferta, świeża, stabilna. To jest też karta uczenia się, inwestowania w siebie, pobierania nauk. Być może jeżeli skupicie się na pracy, to wcale nie pójdziecie w jakąś inną relację, tylko po prostu w pracę. Zainwestujecie w siebie. I to może też mówić o początkach, o inwestycji w siebie. Bo Paź Pentakli to również uczeń, chętny uczeń, sumienny uczeń, który kiedyś zbuduje imperium, swoje imperium, stabilne imperium. Fajne energie, słuchajcie, coś się u was takiego zadzieje, co was poprowadzi na właściwe tory. Nie przejmujcie się tym, że teraz jest trochę trudniej. W życiu nie jest tak, że jest tylko lekko, a raczej rzadziej jest lekko. Ale musimy do pewnych rzeczy dojrzeć po prostu i te cięższe etapy, trudniejsze etapy musimy przebrnąć, nie przetrwać, przepracować. Bo to jest słowo klucz. I tutaj w tym tygodniu to przepracowanie dla Was widzę, że Wam się to uda. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego.